Kochani, powitajmy sędziego, który poprowadzi to spotkanie, pan Rafał Miszke.
Rafał Miszke, czyli sędzia główny turnieju żeńskiego, jest na tutaj słupku.
Nie no, taki klaps to będzie za mało. Sędzia tego spotkania, pan Rafał Miszke. A teraz przywitajmy zawodników, którzy wybiegną na boisko.
Ale również, jak widać, sędziuje u mężczyzn, a w tej chwili oglądacie prezentację meczową, dlatego jeszcze nic się nie dzieje.
W czarnych koszulkach z numerem 1 Ernest Kaciczak.
Ale już wybiega Ernest Kaciczak.
Z dwójką Bartosz Sobstyl.
Bartek Sobstyl wybiega teraz na boisko.
Po drugiej stronie siatki, również w czarnych koszulkach, z numerem 1 Michał Rączka i z numerem drugim Marcin Gamza.
Panowie zbijają sobie jeszcze brawa, wspierają się. A my patrzymy na prezentację drugiej drużyny. Michał Rączka z numerem 1 na koszulce, to ten pan, który ma niebieski t-shirt pod spodem, i Marcin Gamza w niebieskiej czapeczce.
Przywitajmy puchary wielkimi brawami.
No, będą tutaj na pewno iskry, będzie się działo, będą dobre emocje, bo to naprawdę solidne duety. Kompletnie nie potrafiłbym tutaj wskazać zwycięzcy. Nie wiem, powiem ci, Jarku, że to jest tak ciekawy poziom może być.
Też bym nie wskazał. To tutaj będzie bardzo wyrównana walka i dlatego tak oczekuję tego spotkania. Szczególnie, że miałem okazję trenować z Bartkiem w tym sezonie. Wiem, co gra, ale też wiem, co grają przeciwnicy. Piękna wystawa Bartka. Widać właśnie, to jest to, pokazuje, że ma doświadczenie rozgrywającego. No i teraz zabrakło go trochę w obronie.
Zabrakło w obronie, ale zabrakło też skończenia piłki przez Ernesta. Chyba trochę nie w tempo, nie zgrali się tempem Erni z Bartkiem Sobstylem, a tymczasem Michał Rączka na zagrywce. Zobaczmy.
Świetne rozegranie Ernesta.
Musi przybijać Michał.
Jeszcze myślałem, że Bartek będzie tą <laughs> drugą piłkę przebijał palcami, tak jakby się ustawiał, a znam go.
Tak. Ja też tak myślałem. Chyba wszyscy tak, chyba on też tak myślał.
Tak, ja znam jego możliwości, on bardzo często w tej sytuacji lubi przebijać się do narożnika palcami. Ale tutaj nie, wykorzystał atuty Ernesta.
Erni Kaciczak.
Jest obrona, jest piłka z drugiej, ale podbił Michał.
Świetnie, świetnie teraz Erni.
Brawo, Ernest. Tak się mści, niedokładna wystawa.
Tak, to prawda. To prawda.
<laughs> Ukondyzowałeś sobie zęba?
Mam nadzieję, że nie, ale mam tu dobrych stomatologów, polecam. No tyle Michał Czarneccy, bardzo dobrzy stomatolodzy we Wrocławiu, polecam ich klinkę.
Już wiem dlaczego, <laughs> po co są gąbki na mikrofonu.
Dokładnie. Dobra obrona, obrona, gramy dalej, aż się poplątałem w języku.
Dobre odbicie, dobra obrona. I teraz wystawa jest w polu!
No ależ teraz Marcin Gamza wykombinował.
Ach! Bartek próbował tam jedną ręką jeszcze wykrzesać tą piłkę spod piasku, ale nie, za krótka ta ręka.
Piękny teraz atak Bartka Sobstyla, naprawdę dobry kierunek po przekątnej. Bardzo ładnie.
3-2. I Bartek z góry. Ach, out.
Trafił? Nie, out.
Zdecydowany out. Mocno stawia ostatnio na zagrywkę z góry i to przynosi często efekt.
Zobacz, że jeszcze... To prawda. Zobacz, że Marcin i Michał mają brody. Tak jakby też rozróżnić można ich na tle przeciwników.
Tak ich cecha wspólna.
A tym razem Michał Rączka w out.
A Bartek z Ernestem nie mają brud.
Nie mają bród.
Tak przypominają trochę braci McKibben.
Troszkę, troszkę.
No, imidżem.
Brodaci. Brodacze.
Uśmiechnij się do naszego operatora.
Ernie, jeśli się nie mylę, ma 2 metry i 5 centymetrów wzrostu, ale to bardzo mobilny zawodnik.
O, teraz świetna obrona Bartka. Ale to właśnie mści się taka niedokładna wystawa i mści się straconym punktem. A w tej sytuacji czy ja też troszkę muszę Erniego usprawiedliwić, ponieważ taka wysoka piłka, która spada z wysokiego pułapu, pionowo w dół, troszkę wieje, ona naprawdę nie jest łatwa do wystawienia.
Nie jest łatwa. Zgodzę się tutaj z tobą.
A teraz dobre przyjęcie, atak z drugiej po przekątnej.
Dobry pomysł, dobry pomysł. Tak już widziałem po poprzednich akcjach, że Ernie chyba będzie szukać tych drugich piłek. Ale dobrze, bo to jest skuteczna metoda. Tak można zaskoczyć przeciwnika, przyspieszyć trochę grę. Przestrzelił tę zagrywkę Bartek Sobstyl i zagrywać będzie Michał Rączka.
Zmiana zagrywki. A nie dał rady. O, tam coś się stało? Michał doznał jakiegoś...
Chyba wszystko jest w porządku.
Jest okej. Myślałem, że jakiś za bardzo przeprost, że coś spowodował jakąś kontuzję.
Tak. Bywa, bywa tak.
Zbyt duży przeprost, tak powinienem poprawnie to powiedzieć. A tu DJ nam zapuszcza dosyć klimatyczną muzykę.
<laughs> Dosyć klimatyczno, tak. A
Trochę buja nogę. Nie wiem dlaczego, ale <laughs>
Zobaczcie, jaki on jest nawet obleśny.
dodam tutaj tylko, że na boisku numer 3 rozgrywa się Marcin Ociepski, Michał Kądzioła. Ale wracamy na boisko numer 1, teraz zagrywka Erniego i atak Michała Rączki obroniony.
świetna obrona Bartka.
Poszedł z pełnej petardy, brawo Bartek Sobstyl.
Ale... No proszę.
No, Bartek.
Wow, wow, wow.
To była ta akcja, to była ta twoja życiowa akcja, Bartek, której wczoraj mi wypominałeś, że jej nie skomentowałem.
Bartek dzisiaj specjalnie dla ciebie. Bardzo dobra akcja.
Dzisiaj tak, podkreślamy tę akcję, to jest ta akcja życia.
Akcja życia. Akcja życia, Bartek, brawo.
Tak, wczoraj na kolacji miałem taką uwagę od Bartka, że akurat jak on, było blisko, że akurat jak on zaatakował, to my akurat komentowaliśmy co innego. Piotrze, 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 słuchawki.
Ups.
Nie rób ruchów gwałtownych. <laughs> Halo, słuchać mnie? Tak. Olej go.
Jest takie powiedzenie, szanuj parasol swój, bo bo jeszcze może się przydać, więc nie mogę go olać.
No dobrze. Ale słuchawki są bardziej przydatne.
Nie no, wiem, ale nic się nie stało. Jesteśmy oczywiście, Ernie mnie przeprosił, znaczy nawet nie mnie, tylko na nasze studio.
Jesteśmy, tak.
Gramy dalej. 8-6, prowadzenie dyrektora naszego drogiego, czyli Bartka Sobstyla. Ernie pokazuje, że będzie grać dwie proste.
Bartek, dyrektor.
Zobaczmy, jak skoczy do bloku.
Nie zdradzaj, bo może nas słuchają po drugiej stronie.
Tak, ci strategzy.
Tak, na szczęście jest kilkusekundowe opóźnienie, więc nie dadzą rady.
Ha, możemy, więc możemy.
<laughs>
Bartek Sobstyl atakuje.
I przyłożył, tak, w sam środek z tego charakterystycznego nadgara.
Idealnie kanał rozwodowy. 9-7. Tak, 9-7. Erni Kaciczak na zagrywce. Dobra zagra, ale dobre przyjęcie.
No, po siatce skutecznie po przekątnej. Brawo, Marcin Gamza.
Wiesz co, powiem ci, że to strasznie boli, nie? Bo jesteś dobrze ustawiony na kierunku, a piłka skacze po siatce, no totalnie, nie?
Mhm. A tu siatka zmienia zupełnie, tak, zmienia tor lotu piłki. No mówię, to jest właśnie to, co zwracałem. To wtedy się mówi, graj po męsku. Tak, atakuj bezpośrednio, mocno bezpośrednio.
Ale teraz ściągnął!
O, drugie piętro. <laughs>
Niesamowity zasięg ma ten zawodnik.
Ernest był teraz o piętro wyżej niż wszyscy inni.
Tak, tak. Bardzo długie kończyny ma Ernest.
Zazwyczaj jak zawodnik pozwala sobie na takie zagranie, to ta piłka ląduje w siatce, a tu Ernest naprawdę popisał się znakomitym zagraniem. O, sędzia odgwizdał piłkę podwójną, ale tam coś Ernie już lekko, tak, uszkodził sobie nadgarstek przy próbie tego przebicia.
Coś chyba podwinął sobie rękę.
Chwila czasu.
Chyba wybił sobie palca, bo mówi, że potrzebuje jakiegoś tejpa. Ale w takim przypadku chyba musi wziąć przerwę medyczną.
Tak, czyli mamy chwilę przerwy.
Ale przy czym to było, tak się zastanawiam.
Chodziło o sytuację, gdy się rzucił, często piasek niefortunnie może ci rękę podwinąć, tak, gdzieś tam coś się stać i
Wtedy jak upadł? Zablokować, przyblokować staw. Mhm.
Potrzebny medyk z lodem bądź zamrażaczem na boisko numer 1.
tutaj chyba taka właśnie sytuacja była.
Tu
No,
Medyk z lodem na boisko numer 1.
dostaliśmy informację, że potrzebny jest medyk. Pozdrawiamy jeszcze tutaj Stacha, który sobie przymierza za gdzieś w tle, przygotowuje się do kolejnego meczu, tak? Czy już po meczu? Czekacie na mecz jeszcze? A, po tym meczu. O, proszę bardzo, Stacha będziemy mieć tutaj na boisku centralnym. A my czekamy tutaj na medyka, który musi zamrozić palca. Chociaż powiem ci, że piasek chyba już jest tak zimny, że wystarczy wsadzić ten palec w piasek. Od razu się zmrozi.
wsadził go przed chwilą, widziałeś, jak to się skończyło.
Ale cierpi, cierpi Ernie. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Ernie jest praworęczny czy leworęczny?
Prawo.
Prawo. No to o tyle dobrze, że to lewa ręka, a nie prawa.
Może nie wystawić już palcami.
No ale dołem. Wtedy zawsze może dołem, nie? Oczywiście.
No i ta wystawa dołem nie jest zawsze taka dokładna.
No,
Bartek może się już troszkę bardziej męczyć w ataku.
tak. No to będą chyba tutaj celować, no właśnie, pytanie, czy będą celować w Erniego, czy będą teraz obijać Bartka, żeby Ernie musiał wystawiać?
Pójdą bez litości.
Czyli w Erniego.
Tak jest. Chyba że po prostu zagrają taktykę, że Ernie nie może wystawić, jeżeli wiedzą, co mu się stało.
No ale z drugiej strony wiesz. No właśnie, właśnie.
No i wtedy będą męczyć zagrywką Bartka.
Och, poczułem cudowny zapach zamrażacza, który <laughs> zazwyczaj kojarzy się z bólem.
Każdy ma swoje fetysze. <laughs> Dokładnie.
Wiesz, jedni lubią zapach Bengaja, czyli takiej maści rozgrzewającej, inni wolą zapach zamrażacza.
On...
Ty jesteś z tej pierwszej szkoły, ja z tej drugiej.
Czekaj, może uda mi się przestawić ten parasol, który mi tutaj cały czas...
No bo tak idealnie w sumie stoisz na tym. Ale poczekajmy jeszcze chwilkę.
No, bo to taka, wiesz...
Mimo tego, że świeci słońce, ja nie ufam tej pogodzie, naprawdę nie ufam.
Ale to jest ta chwila, kiedy nie pada.
Michał Rączka, wracamy do gry. Czyli jednak na Bartka Sobstyla Ernie wystawia dołem. A Bartek się myli. 10-10, czy byśmy mieli teraz moment przełomowy? Dla tego meczu zobaczymy. Jarku, uważaj, bo tutaj zaczyna kapać.
Zaległe.
Dobra, chodź tutaj do mnie, Jarku.
Jakbyś...
Trzymaj. Dawaj.
Dobra, wracamy, trzeba sobie jakoś radzić. Trzeba sobie jakoś radzić. Wracamy do komentowania. Michał Rączka na zagrywce, 12-11 wciąż na prowadzeniu drużyna... Nie, przepraszam, 12-12 już jest, remis.
O, pomylił się Bartek.
Aj.
Ważny punkt, była to dobra akcja, ale taki minimalny błąd.
I ponownie Michał Rączka na zagrywce.
I teraz Michał się pomylił, czyli po 13. Nie, już nie kapię. To było tylko ostatnie zlewki z tego parasolu. No i teraz bardzo sprytnie wykorzystał Michał blok Ernesta.
Obił teraz blok Michał Rączka. I Marcin Gamza na zagrywce. Pięknie.
I Ernest Kaciczak wędruje na zagrywkę.
Na boisku drugim odbywa się właśnie mecz Jakub Komorowska-Lagota.
Widziałem na Ernesta twarzy teraz grymas bólu, czyli ta ręka mu trochę doskwiera.
Zwycięzca tego meczu pozostaje na tym boisku.
Myślę, że na pewno.
No to jest
Będzie grał z parą Balcerowicz-Okońska, który ćwierćfinał grane 2 sety do 15.
teraz jeszcze adrenalina, że on może tego bólu do końca nie czuć, ale po meczu, jak emocje opadną, to ten ból może się trochę zwiększyć. Zobaczymy, co tam u niego z tą ręką.
A na boisku numer 4 po tym meczu również ruszamy ćwierćfinałem.
I Marcin Gamza na zagrywce.
Strąga Bartek ze zwycięzcą meczu, który za chwilę się zacznie na boisku numer 4.
Autowo. 15-15, punkt za punkt cały czas.
Przesuń się troszkę, bo ja tu nic nie widzę, wiesz, przez kamerę. Możesz troszkę przesunąć? Albo zamieńmy się stronami. Słucham? O, tak. Nie, jest okej, teraz jest, bo nie widzę, wiesz, w ogóle boiska tutaj przez kamerę.
Obity Erni, my tutaj mamy dyskusję odnośnie ustawienia naszego studia. Dlatego troszkę poza mikrofonami, a troszkę na mikrofonach między sobą też rozmawiamy z Jarkiem, ale to dzięki temu widzicie insighta.
A tu żadnych tajemnic nie mamy. <laughs> Tak.
Zobaczcie teraz, co się dzieje, a nie zobaczycie. Michał Kądzioła w rozpuszczonych włosach wygląda jak Justin Bieber.
<laughs> Teraz wygrał walkę na siatce Marcin Gamza z Bartkiem. 17-15, 2 punkty prowadzenia. No i świetnie, Bartek Sobstyl, brawo.
Świetnie! Tak zwany tunel niepewności znalazł między zawodnikami. Erni Kaciczak.
Ernest z góry mocno zagra, bardzo dobra zagra. Musiał uratować wystawę out, tak jest, brawo, brawo Ernest.
17-17. Dobry powrót. Gramy dalej. Mamy remis w tym spotkaniu i na zagrywce Erni Kaciczak.
Przypominam, że chłopaki walczą o wszystko. Przegrywający odpada z turnieju. I teraz ale... Aż słyszę, jak syczysz.
Aj, aj, chciałem krzyknąć, ale trafił, ale nie trafił, więc nie krzyczę.
Czy to ciśnienie zeszło? <laughs>
<laughs> Musiałem się wyrównać ciśnienie w głowie. Emocje, emocje, emocje.
Zebrałeś na krzyk, a zeszło
I Marcin Gamza.
z zawodem.
Tak? Tak.
Tak.
Tak. Na Bartka Sobstyla.
No i Ernest Kaciczak.
Pięknie.
Ciężko złapać Ernesta z drugiej piłki w takiej sytuacji.
Bardzo. <laughs> Bardzo ciężko, bardzo ciężko. On jest tak wysoko. O, monster block!
O, Monster Block! Monster Block!
Monster block!
Monster Block!
Monster block! Ale teraz nadział się.
Brawo, Ernest!
Czy to był Michał Rączka się nadział, czy Marcin Gamza się nadział? Michał Rączka chyba się nadział.
Michał Rączka, tak.
Ale się tutaj nadział na blok.
Bardzo ważny blok. To jest taki blok, który często decyduje o zwycięstwie. I teraz Bartek ma piłkę w górze, bardzo ważną piłkę. Co zrobi?
O, pięknie!
Ja po przekątnej, Bartosz Sobstyl. No, chłopaki grają niesamowite zawody. I chyba jeden z lepszych meczy, jaki widzę w ich wykonaniu.
Niesamowite zawody grają. Tak, tak. Może to będzie nowa nasza dobra para w świecie plażówki. Zobaczmy. Bartek Sobstyl, piłka meczowa.
I mają wygraną!
O, Bartek Sobstyl asem kończy to spotkanie, proszę Państwa, 21-18.
Bartek Sobstyl, Ernest Kaciczak wygrywają to spotkanie z Michałem Rączką i Marcinem Gamzą. Ależ to były emocje!
Świetnie, świetnie w samej końcówce.
Świetnie.
No to jest to.
No nie ukrywamy, cieszymy się, bo Bartek jest naszym bliskim znajomym.
Tak. Gratulujemy. Bartek, chyba tym razem Bartek nie zarzuci, że jego życiowych zagrań nie skomentowaliśmy.
Nie, będzie dumny, będzie miał co oglądać i będzie miał co słuchać przede wszystkim, ale się cieszę, ale no cóż, no nie ukrywamy, sympatyzujemy, ale staraliśmy się być maksymalnie obiektywni.
No chyba nam nie wyszło.
Na koniec nie, na koniec nie, na koniec nie, nie wytrzymaliśmy.
<laughs> Na koniec nie. Przepraszamy Marcin <laughs> i Michał, przepraszamy was serdecznie za tą stronniczość, ale... No ale co zrobić, no Bartek z nami mieszka, no. No śpimy w tym samym pokoju.
No mieszka, ale tutaj powiem ci, że tutaj, no tak, no musimy się cieszyć, tak, w jednym pokoju śpimy.
<laughs> No sorry.
Natomiast tutaj zaraz kolejny, no niezwykle interesujący pojedynek. Stachu Szymankiewicz i Kuba Popiwczak kontra Maciej Westfal i z kim gra Maciek Westfal?
Westfal z Tomaszem Ćwiertnią.
Tak, Tomasz Ćwiertna.
Tak.